Witam serdecznie, hejka, hejka.
Witam, kto jest ze mną?
Ja jestem z tobą. Dimon, ty mnie słyszysz w ogóle?
Halo?
Dimon!
No nie mówcie mi, że nikt.
No Dimon, ty mnie słyszysz w ogóle w tej grze, czy nie?
Nie!
Aha, no to ja nie wiem. Nie wyciszyłaś mnie przypadkiem?
Nie?
To nie mam pojęcia.
Nie słychać cię w ogóle, jakby...
No mówię o grze, kurde.
Nie słyszałam twojego głosu w tej grze chyba.
No to...
Wcale.
To nie wiem. Może przerzucę na kanał niżej i po prostu na Discordzie pogadamy. Przerzuciłem ci ten kanał niżej, żebyśmy mogli na Discordzie rozmawiać.
Mówisz tak lepiej?
No, jak ty mnie nie słyszysz w grze. No ale przecież wszyscy inni mnie słyszą, no tylko Demon mnie nie słyszy. Nie wiem, o co chodzi. No to pewnie jakiś błąd po prostu, że nie słyszysz jakiejś konkretnej osoby.
Zapewne.
No nic, no możemy gadać na Discordzie.
No ale smutne, ale no trudno się mówi.
No trochę tak.
I tak.
Ale my i tak się słyszymy na całej mapie.
No.
Więc no, to nie ma dużej różnicy, no.
Nie wiem, może grę resetnę jak umrę czy coś.
Może spróbować.
I tak wszystko jest daleko.
Chuj z tym.
Dobra, nie wiem, goniłam się z ochroniarzami, ale pouciekali mi to.
No bo...
O! Dobra. Mam Wejście na dół, idę.
No bo...
<laughs> Ej. Zabiłem tego, zabiłem Destra. Zabiłem Quicka też.
No i dobrze. Cześć, że dupaki czy co?
Co? Co?
Tylko zabijasz dupaki?
Dupaki, no.
O, chyba słyszę ulepszarkę i tam od razu.
Jestem.
Albo nie?
Baby!
Gdzie jest ulepszarka? Ja tam pójdę.
No właśnie jestem w ulepszarce.
Oj, oj, oj. Widzicie? Widzicie? Uratowałem?
A, chuj.
W ogóle to zrobili, ale dziękujemy, zrobili...
A, chuj z tym.
A rozumiem, zaprzyjaźniłeś się, tak?
O nie.
Zacząłem do ulepszarki.
No to...
Też eybi. No nie bij mnie, no, jestem
generalnie śmiesznie.
Komputerek pewnie.
Dobra.
Nie ma komputerka.
Rzeźnia szybka.
No to nie wiem, jak on otwiera, jakimś cudem.
A, chuj z tym.
Cheatów. Cheaty, czemu cheaty macie? Jak wy otwieracie te drzwi?
Baby! Baby!
A,
no bo...
No Rego zostawiam, to jest dupek.
Wejrzę w lewo chyba.
A, chuj z tym.
No nie bij mnie, no, jestem dupakiem.
Ktoś uciekł?
No nie bij mnie, no.
Chyba tak.
No. No to
Znaczy, słyszałam windę w górę.
Generalnie śmiesznie.
A chuj z tym.
Generalnie śmiesznie.
No nie bij mnie, no.
Wejrzę w lewo chyba.
A chuj z tym.
Się pobawił ulepszarką i już wychodzę do twoich łap.
Generalnie śmiesznie.
A chuj z tym.
No nie bij mnie, no.
Możesz wrócić po moje po mnie.
Wejrzę w lewo chyba.
Jak cię chcę pobawić ulepszarką.
Jeśli i tak wszystko jest daleko. Jeśli i tak wszystko jest daleko.
Generalnie śmiesznie.
No nie bij mnie, no.
A chuj z tym.
<laughs> Jak ja lubię to puszczanie rzeczy.
Że Głosówki, czy
Jeśli i tak wszystko jest daleko.
To co?
Jestem fake bomby? Czy granaty?
O granaty?
Że jak jesteś tym psem, to możesz przecież takie fake granaty, nie?
No mogę, wiem.
Nie wiem, gdzie oni są. Chodzę po entrance'ie, może kogoś spotkam.
Dobra, spróbuję wziąć jakiś granat albo coś. Dobra. A?
Ej, zrobię coś szalonego. Idę teraz na respa MT.
O, do wyjścia.
Na nich.
Jako co?
Idę na respa MT i poczekam na nich.
To może być twoją zgubą.
Dobra, ja wychodzę.
Może, ale wiesz, ja po prostu pod ziemię wejdę, nie?
Generalnie śmiesznie.
Kurde.
O wow.
Kurde, timing nie ogarnąłem, chciałem wyjść.
A, dobra, Chaos jeden zrespiony na pewno.
Dobra.
Ale nie wiem, czy będzie raz MTF-ów.
No nie bij mnie, no!
Generalnie śmiesznie.
Uciekł, to znaczy, że nie będzie.
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Nie wiem, wyjdę z serwera i wyjdę jeszcze raz po tej grze. Jednak są MTF-y. O, <laughs> I'm ready.
Ja chyba jedną osobę zabiłem, albo dwie, nie jestem przekonany teraz. A dwie. Nie wiem, czy zabiłem, to nie mam pojęcia.
Przeżyłem.
<laughs>
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Mam sandwicha, który mówi przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
No, czemu go nie mogę bić? No czemu go nie mogę bić?
Klasyczek.
Ale chuj! No nie, dobra. No już przerzucam
Któż by się spodziewał, eybi, nie?
Uwaga, uwaga, uwaga! O, ja pierdolę!
A, nieważne, nie mam pytań po prostu.
Dobra, już, spokojnie, Nie wystarczy tych granatów.
Ona chyba uciekła, wiecie?
Chyba tak.
Na niego grać i masz właśnie dowód, kurde.
Ale dostała chyba tymi granatami.
Pierwsze co nawet posiłki dobrze nie zrespiły, a już
Bardzo dużo
Nie, ode mnie nic nie dostała granatem ogólnie.
hidem i pół SCP
No nie da się go trafić.
No pewnie, że się nie da.
Zamykam mu drzwi przed twarzą, on jakoś kurde napręża tego mikrohida, nie wiem, jak on to robi.
Ty, ale on dosłownie, on podnosi mikrohida jednocześnie się lecząc, jedząc cukierki. Ja nie wiem, jakim cudem ten cooldown się nie reset, ładowanie się nie resetuje.
Nie wiem, nikt mnie nawet nie obił w tej grze i dostałem hita od mikrohida, od Badnikaro i koniec.
<laughs> Nie wiem, naprawdę, jak na niego mi się tak fatalnie gra, że szkoda słów.
Hita i Vertix. Śmiesznie się grało. Dobra, widzimy się na jakimś respie albo jak już po prostu zginie Demon czy Dawid. A ogólnie teraz też S106 wydaje taki dźwięk, taki...
Tak update'em.
Też.
Tą linijkę przeczytałem, czy jakąś korozję nakłada i tyle w sumie więcej nie
Ja nie chciałem. O kurde.
No kurde.
Dobra!
Spoilerować, macie apteczkę?
Chciałem 106 zakumplować, się nie udało.
Ja pierdolę!
A ja chciałem się zakumplować ze 106.
A i teraz nie zabiję na hita 106.
Ja nie strzelam, bo mnie oszczędziłaś go klasę D, to...
Dobra.
Bo wy go goniliście, tak?
Widzimy się, jak coś się wydarzy.
No tak, no.
Dobra, znowu nagrywanie.
My się respimy, więc.
Ale tak wybuchnął.
Badnikaro biega kurde na czterech kolach z mikrohidem i zabija Demon.
Albo sam się zabije, albo...
A, bo jednak nie.
Albo zginie.
O, umieram, umieram, no.
No, umarł się, żeby się zrespić od razu. Jego nie da się zabić.
Ej, jakie fajne rzeczy, opiątka.
Gdzie ona jest?
Pod ziemię weszła.
Dobra, Demon już się poddaj.
Tam jest!
Aha, okej, dobra, nieważne.
Gdzie jest?
Bierzemy ją, króciutko.
Dobra, po grze. Widzimy się w kolejnej rundzie.
Granatę!
Brawo.
Dobra, lecimy, klasa D.
Klasycznie.
Ja tam się cieszę.
Do toalet szybciutko.
Ja też.
Ktoś już, no nie.
Wolę być klasą D niż ochroniarzem.
A to ja mam to samo.
Masz tu coś?
Na razie nie.
Ojej.
Ogółem nie.
Nie dobrze.
A ulepszar.
A już chyba zamknęli.
Nie idę szukać. O, witam.
Tam, oj,
Masz coś ciekawego? Dałabyś coś?
Nie.
Ale niemiło.
Ja mam
Jest coś ze mną, z pykiem?
Ja mam dodatkową apteczkę tylko.
Nie interesuj się.
A. Dobra, to jest ulepszarka, możesz otworzyć.
Taka wychodzi, no. No dobra, to otwieramy.
Dobra.
A, dziękuję.
No dobra.
A nie ma karty, już zabrali.
Pomagał.
No nie, no kto tu jest? Dobra, wychodzę. Ja już wolę się schować tak szczerze przy tym, przy przejściu po prostu. Gier 18, może tutaj jakaś karta została przypadkiem. A. Ciekawe. Jaką masz kartę?
Do ucieczki.
O, zajebiście. O nie, no i dobra.
O nie.
Po grze jest. Dobra, jest po grze, to nic nie zmienia.
Nie no, GBN też ma kartę.
Zajebiście. Jak skaczą. Kurna, no nie wytrzyma, no musi w miejscu skakać nawet.
Czekam, aż umrę od fall damage'a.
Witam.
Spokojnie.
Wróć tu! Wracaj tu, śmierdzielu!
Nikogo tu nie ma.
Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
No i co się śmiejesz?
Weź już przestań się nad nim tak pastwić.
No nieźle, taka jesteś właśnie.
Wiesz co teraz? Chodź tu.
No.
Teraz jeszcze, odsuń się. Teraz jeszcze... O, stópkę. Za to, żebyś tak niemiły dla mnie.
Witam.
O, to jest eybi, największy.
Nie no, spoko.
Wiesz co, eybi?
Ja i tak się poddałem, bo Badnikaro jest naukowcem, więc...
A,
<laughs> W przeciwnym teamie jest, więc już się poddałem.
Ja go minąłem, ale nawet się nie odezwałem. Ja mówię, nie, ja mam wyjebane.
A gdzie on jest?
Hejka, Demon.
Nie, gdzie jest Badnikaro?
Już uciekł.
AB, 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 nie bolą cię te nadgarstki tak trochę?
<laughs> No. Trochę bolą.
Zostaw!
Boli mnie ktoś wrzucił.
O, już cię nie bolą.
Dzięki.
Wazon do ulepszarki, ledwo przeżyłam.
No nie. O.
Kurde.
A ciekawe kto? Ciekawe kto mógł wrzucić wazon do ulepszarki. <laughs>
Nie wiem.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia kto to mógł zrobić. Nie, nie, na pewno nie on, co ty gadasz? Dobra, zasłona dymna, teraz uciekam!
Chyba nie.
O, nie trafiłem w drzwi. Dobra.
No beka wciul.
Nie no, ale dobrze, dobrze poszło, to był ten granat rozpraszający.
Ja cię pilnuję tutaj.
O, GBN, siema.
Czaj, że tajemniczy.
Ejka.
Ej, czekaj chwilę, bo muszę się uleczyć.
No.
Czaj, że tajemniczy dał mi kartę, żebym mógł, znaczy monetę, żebym se rzucił i rzuciłem i się nic nie stało.
<laughs> Co fajne.
Ty głupku, ale to nie moja wina, to nie moja wina.
<laughs> Ty go też związali.
Weź tą kartę.
Nie restartuję serwera.
Ej, czy mogę, ej, czy możemy stąd iść, bo ja umieram. Chyba że mnie.
To dobrze. Nie, nie, zostawcie go tu, on ma kolę.
Dajcie mi moje medykamenty, dajcie mi moje medykamenty.
On niech zginie.
Uciekamy, uciekamy, chodźcie.
Czemu?
Dobra.
Bo tak, chodźmy.
Kartę.
Tędy.
Kurde, ale jestem prędkością. Tylko
Lecim na Szczecin.
Czyżby w końcu udana gra jako naukowiec?
Nie no, co ty.
Na, nie
Tutaj.
Tutaj.
Chodźcie, musimy to zrobić w miarę. A macie apteczki ochroniarze, bo ja zaraz umrę dosłownie.
No masz.
Gdzie? O kurde, ej, no nie ej, bo ja potrzebuję być odwiązanym, <laughs> Delvex.
O nie, on zaraz umrze.
No nie! Gieben!
Nie!
Nie!
Czemu on to zrobił?
Tak to się właśnie kończy, kiedy się tryharduje.
Nie.
Kara za tryhard.
Nie, ale to GBN-a, nie Badnikaro, czemu GBN-a?
No cóż, no, kara boska musiała na kogoś spaść. A że akurat na niego to czysty przypadek albo taka wola.
Nie wypił 30 tych butelek coli, to nie doszłoby do tej sytuacji.
To nieprawda. Jak to się mówi, cukier zabija.
Trzeba się zdrowo odżywać.
A, to uciekł.
Upocił się jak 150, no i myk myk.
Aha, no
Dobra, AB, mam pomysł, mam pomysł.
No.
Nie.
Wiksa, proszę.
Nie.
Powodzenia jak coś.
Proszę.
Nie.
Błagam.
Nie.
Błagam.
Nie.
Dobra, AB, jednak nie mogę cię rozwiązać.
Kurde no! Dimon, Dimon.
Nie.
<laughs> Dimon, dawaj, dawaj, zrobisz to.
Nie.
Niestety jestem pantoflem, mimo że to nie moja dziewczyna, ale też już tutaj niestety zostałem spantoflowany.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
No trudno.
Hiszpan, o, albo Dimon, Dimon, dawaj.
Nie mogę.
O, nie!
Ja go nie Nie rozwiązałem go.
Ajajaj.
I po co?
Nie rozwiązałem go.
Mówiłam, mówiłam, że
Nikaro.
rozwiązałem go.
nie.
To był.
Co to było?
Ja go nie rozwiązałem.
Co to było?
Mówiłam.
Kurde no. Ale dobra, i tak w sumie lepiej się zrespię.
Nie będę potrolował.
Ale trollarze jesteście, nie wiem, dobra, idziemy stąd.
Jeszcze mi 2 HP zabrało tam, no co za scam.
No ja nie wiem, kurde, troll są jedne.
Unlucky. Witam, wróciłem.
Siema.
<laughs>
Kto cię zabił?
Nie wiem, Wixa. To Wixa mnie zabiła.
AB, AB.
No.
To ja byłam.
No, beka.
Zaraz a, dobrze, dobrze.
<laughs> Chciałam zobaczyć ich reakcję.
I czemu ty ochroniarzem jesteś?
Ale zajebiście, bo teraz jestem tym, teraz jestem sierżantem, a nie kurde jakimś słabym, czekaj, jak ty to, szeregowym. <laughs>
No widzisz, Wyszło jeszcze na plus.
No i dobrze.
No kurde, klasa.
Nie no, ja zadowolona jestem.
No i super.
Uciekłam sobie.
Dobra akcja. Tylko tiketów nie dostaniecie, ale cóż.
Ale śmiałabym się, jakby właśnie jakbyś uciekł, nie? Jako chaos i by się zrespiła rebelia chaosu.
O, ale to było piękne. Jakbym mógł, to jeszcze, kurczę, bym ciebie związał i to też byś uciekła jako rebelia.
No. Czekaj. No, byłoby jeszcze śmieszniej.
No, byłoby, było.
O, daj mi amunicję. Całą zżarłą.
Nic ciekawego.
Na... O monety? Miały działać już chyba.
Nie, no podobno nie działają. Tak się przynajmniej wydaje.
Nie. Ajajaj, no dobra, trudno. Nie wiem, co się stało, czemu ja cię nie słyszałam. Akurat ciebie.
Nie wiem. O, więcej amunicji.
O, więcej amunicji, pożrę całą.
Makowicie. <laughs> Jakie dostanie.
Dobra, no to może iść do ulepszarki chyba, nie?
Dobra, to chodź szybciutko.
Problem jest taki, że w ulepszarce jest wazon.
A. Cóż. No bo ja ją wcześniej związałem, dlatego teraz chciałem je związać.
Bo ktoś uznał, że będzie śmiesznie postawić wazon w ulepszarce i tutaj na lewo.
Bardzo chciała, żebym był związany.
Na prawo.
O.
Nie, na lewo. O, widzisz, masz wazon.
To podniesiemy go po prostu.
No fajnie, podniosłabym go czy coś.
Ja to podnoszę.
Dam ci apteczkę.
Dobra, zdążę na luzie. O, dobra, udało się.
No ja dam ci apteczkę, nie?
Czekaj, tylko się wyleczę, właśnie.
Dodatkową, bo ja mam dwie.
Dobra.
A jest super.
No i super.
Dobra, co ja chcę ulepszyć? To.
No i klasa.
SCP-500 jest lepszy od ten i adrenalinka.
Ja wolę mieć adrenalinę.
No adrenalina i SCP-500 mam, no to chyba lepiej się nie da.
No to dobrze. No git.
A, w sumie to bym ulepszyła. Nie ruszaj tego.
Wszystko ci się zmieni.
No wiem, ale chciałam o. Jest lepiej.
Dobra, zwijajmy się stąd, bo zaraz będzie dekontaminacja.
Wiem, wiem. Przynajmniej wiadomo, gdzie jest ulepszarka blisko, no.
No, tutaj.
Jezus, jestem... Za gorąco mi jest. Masz streama?
No, mam.
Ja zawsze tak mam, że jak piję piwo, to zawsze mnie rozgrzewa od środka. Dlatego jest jeszcze lato i mnie popierdoli dosłownie.
Piwo cię rozgrzewa? To pij zimne.
Mhm. Ja piję zimne!
<laughs> Jak pijesz zimne i cię rozgrzewa?
Z lodem, kurwa!
Co ty mówisz?
Tak. Tak. Ej, a mikrohit jest chyba wyłączony, nie?
Właśnie, właśnie. Gorąco ci?
Dobra, cofamy się.
Proszę. To cię trochę ozimnię. <laughs>
O, dzięki. Mogłeś to postawić na ten... Na spawnie MTF-ów albo na rebelię.
Nie, no nie ma co.
Śmieszniej.
Zawsze o.
Może CIA weszły, no. Mogło tak być.
Testujemy?
To testujemy.
To się zrespił.
No dobra. <laughs> Chociaż chyba za wcześnie na CI-ów.
Sandwicha słyszę, więc chyba raczej nie.
No raczej nie. No, dopiero co był resp niedawno. To jest to tutaj. Na górze może być. Nie, nawet nie zdążyłem. Nawet nie zdążyłem wziąć tego.
No Dawid na tym outside.
Nie zdążyłem nawet adrenaliny odpalić.
Dawid tu jest.
To jest tak klimatyczne, jak do siebie Dogo wybiega i ma tylko jako głos.
No.
Bo jak dyszy.
Mój ulubiony horror.
No dosłownie, chłop powiedział uwaga na granat i go rzucił w nos.
Czy on włączył głowicę?
Nie.
Tak myślałem.
Gdzie on jest?
To gdzie on jest? A, bo GBN żyje.
Ale najdy.
Nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma.
<laughs> To nikogo nie ma.
O kurwa, jaki mikrohit, what the shit.
Mój Boże.
Jasny.
Wow, wow, wow.
Dobra, i tak po nim. Nie, nie chcę tego słyszeć. <laughs> Nie, bo cię wyciszę. Czy jak wyciszę Delvexa w grze, to też nie będę słyszał jego no 939?
No.
Aramba.
Ej, ostatni strzał mu dałem.
Jej, udało się!
Jej, ale napisów dużo.
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, zaczynamy.
Tak trzeba było zrobić, panie GBN-ie.
Last D.
Yo.
O nie.
O, najlepsza klasa.
O nie.
Zaś on i zaś pierwszy się respi, no.
Nie, zawsze to sama reakcja, jak mnie widzisz, naprawdę.
Zaś ta pierdolona klasa D.
No. <laughs> Co ty gadasz?
No kurwa.
No kurwa, jak ty bierzesz z odległości tę kartę? No ja pierdolę, jak ty bierzesz z pół kilometra tę kartę? Biegłem pierwsza, ona znikła, zanim dobiegłem. Ja pierdolę to. No nie da się przecież.
Idę stąd. Otwórz, proszę. Nie da się przecież, kurde. Trzeba czekać na naukowców. Czemu GBN zbanowany? Pewnie użył monetki. I pewnie dostał akurat kick z serwera. A bez na serwerze. O nie. Dobra, nic się nie dzieje, spokojnie, damy radę. Trzeba poczekać, aż ktoś przyjdzie z kartą po prostu. W środku jest karta, dozorcy chyba. Więc zabierzemy po prostu kartę z ulepszarki. I ulepszymy na 1-1, to będziemy mieli kartę strefy dwa razy fajne i mamy o piątkę, więc fajnie by było. Tylko że kurczę, żadna klasa D tutaj nie idzie, ani naukowiec. Trochę przykra sprawa. Gdzie są te wszystkie klasy D? A na mapie respią się. Dobra, otwieraj tu.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tutaj masz kartę. Dawaj, dawaj.
Nie mam.
A wow, zajebiście w ślepy zaułek. Nie, dzisiaj playtapa nie będzie. Witam.
Siema. Tam
Masz kartę?
Nic nie
Kurwica.
Ojej.
No to faktycznie ma kartę.
Zajebiście ma kartę.
Pozabierali naukowcy wszystko.
No.
Albo Badnikaro.
I Badnikaro.
Mnie monetka zbanowała.
No kurde, no ja nie wiem, naprawdę.
Jak tam, maybe masz kartę?
A, szkoda gadać. No jedyną kartę, jaką chciałem, to mi podpierdolił Badnikaro. Jak biegłem pierwszy w GR18 po kartę i nagle jestem w połowie drogi i widzę, że ona znika i Badnikaro już zdążył ją podpierdolić.
Tak, bo
Nie wiem, on kurwa, nie wiem, jakoś używa mocy telekinezy, kurwa, żeby karty sobie przyciągać do ekwipunku. Ja nie wiem, jak to się dzieje.
Niezły agent.
A potem się czemu ja go nie
Taki plan.
pierwszy, bo słyszałem Płaszka i nagle okazuje się, że on jest razem z Plagą w tym samym miejscu, więc...
lubię.
O kurde. O, shit, szybko, szybko.
Szukałem tylko bramy do ucieczki, zginąłem.
Trafiłem Quicka przez ścianę.
Witaj, Lesmin, hejeczka.
Tylko nie wiem, czy go zdążę zrespić.
Witaj, dzwonek.
Pamiętam, może go zdążę jeszcze zrespić.
Niektórzy się wrócili.
Aj! Sekundy zabrakło.
Zrobiłeś tam wszystkich?
Quicka Ale no.
Tak. Znaczy Quick tam się pewnie wywrócił, a Sandwich nie żyje.
A, no nie wiem, czy ktoś jeszcze dostał, czy w lajcie.
Wracamy się do lighta?
Nie no, w lajcie już nikogo nie ma.
To trzy osoby, dobra.
Badnikaro uciekał już, był przy wejściu do entrance'a.
Drzwi chwilę temu w lajcie.
O, jest klasa D biegnie do entrance'a właśnie.
O, to daleko.
Ochroniarz tu jest.
O nie, strzela do mnie klasa D.
Ochroniarz w lajcie.
Na wejściu do entrance'a, lewym.
A, ja też jestem na jednym wejściu do entrance'a.
Dobra, biegnę do przed siebie, klasa D biegnie przez entrance. Biegnie cały czas prosto od checkpointu.
Dobra,
Badnikaro to jest.
Ochroniarz jest w lajcie jeszcze, ochroniarz w lajcie.
A, klasyczek.
Halo.
Poszedł w prawo od checkpointa, zaraz mnie zabije, bo ma MP7 i we mnie strzela. Ucieka, a teraz jest prosto od drugiego checkpointa. jest przy interkomie.
Aha, on się patrzy kurwa w dół.
A jak? Co ty myślałeś?
Jebany kurwa śmietnik pierdolony.
<laughs> No nie mów tak.
Też patrzyłem się w dół.
Dawaj, kurde, toksyczny.
Pewnie, że tak.
Zabiłem Kruszyma.
A on już sobie uciekł, nie?
Nie, nie, on wrócił do placówki.
Kruszym jako ochroniarz nie żyje, bo go dopadłem. Została ostatnia osoba.
A, w entrance'ie jest.
A, to ja znałem życie dojedzie na jakiś coli znowu ze sprincie czy coś.
A, uciekli już na górę. <laughs> Kurwa.
Ale czym? A?
No bo ktoś go eskortował, jakiś chyba CI-ek.
A, to jakiś
Ale że gate ma?
Tak.
Dobra, to ja stoję w gate'cie B i czekam, aż podejdzie, to może
No i on już jest na górze.
No to jestem na górze, jestem na górze. No tak, jest po grze.
Tak został.
Ja Nie, naprawdę, no z nim się tak nienawidzę grać. Mówię, przychodzę, żeby kurde nie było tak, że mnie nie ma, ale przyjemności żadnej z gry, tym gry nie ma.
No dlatego staraj się go ignorować, no jak No.
A, jaje weszły. Strzelają do niego, <laughs> raczej za nim.
No nieźle strzelają za nim.
Au.
O!
A, dobra.
Ała. No nieźle.
Przyspieszyliśmy grę.
Dobrze, dobrze.
Tacy
Nie ma to jak szybka runda.
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. A że w sumie w kolejnym odcinku. <laughs> Elo.